Już są! Właśnie przyszły. Jeszcze pięknie pachną z drukarni. To druga edycja naszej książeczki i wczesnej interwencji ortopedycznej szczękowo-twarzowej. Bardzo wiele nauczyłyśmy się, pracując z pierwszą edycją, co sprawiło, że postanowiłyśmy ją ulepszyć. Znalazła się tutaj klasyfikacja pani doktor Oziemczuk i magister Owsianowskiej, jeżeli chodzi o ocenę języka. Znalazł się tutaj status zębowy do oceny przez stomatologa jamy ustnej. No, oczywiście naklejki dla dzieci ćwiczących GoPEX, ocena postępów leczenia również to dla rodzica. Każdy etap z, jest opatrzony opisem tego, co robimy w danym momencie. To ułatwia rodzicom zrozumienie całego procesu. Mamy też część laryngologiczną, no i te opisy, o których mówiłam. Tak więc myślę, że teraz będzie się jeszcze lepiej pracowało. A z tyłu recenzje. Recenzje zarówno laryngologów, jak i dentystów, fizjoterapeutów, więc jak widać, nasza książeczka cieszy się powodzeniem. Także mam nadzieję, że Państwu również się spodoba, zarówno rodzicom, którym ułatwia komunikację pomiędzy specjalistami zajmującymi się dziećmi, jak i specjalistom, bo dobrze jest wiedzieć, co inni planują względem naszego pacjenta. Tak więc cieszę się, że już jest. Zapraszam do pracy. Może Wam się akurat spodoba.